Cześć, pokażę Ci teraz ćwiczenia na spięte lędźwia. To jest częsty problem, dlatego trzeba to rozciągać. Zaczniemy sobie od ćwiczenia na siedząco. Ułóż sobie stopę nad kolanem. Teraz możesz się podciągnąć, przybliżyć w miarę możliwości pośladek do pięty i otwieramy kolano. Poczuj tutaj rozciąganie pośladka. Jak mamy bardzo spięte plecy, to trzeba rozciągać pośladki. Uwaga, teraz kładziemy kolano, stopę na kolanie, kolano na stopę i wyciągamy się do przodu. To jest drugie ćwiczenie. Też świetnie rozciąga nam pośladek. Zatrzymamy tu chwilę. Wdech, wydech, wdech, wydech. Świetnie. Zmienimy nogę. Ustaw. Odepchnij od siebie. Możesz podciągnąć, podnieść pośladki. I teraz układamy kolano na stopie, stopę na kolano i wyciągamy się do przodu. Tutaj możesz wręcz wypiąć pośladki, lekko je podnieść nad podłogę. Zostań w tej pozycji. Zrób kilka wdechów i wydechów. I rozluźnij się. Świetnie. Teraz usiądź, otwórz jedną nogę, drugą przyciągnij do siebie zgiętą i wyciągnij się do boku, nie do przodu. Pilnuj, żeby to był bok. Rozciągnij. Zrób wdech. Zrób wydech. I rozluźniam. Zmieniam stronę. Podciągam się. Pamiętam, żeby nie podwijać miednicy. Wyciągnij. Zatrzymaj pozycję. I wróć. Świetnie. Teraz w pozycji klęku podpartego wyciągamy jedną rękę, drugą otwieramy i robimy mocny skręt. Zrób wdech, wydech. Wróć. Zmiana strony.
Wróć. I teraz tylko usiądź na piętach. Wyciągnij ręce do przodu, wydłuż kręgosłup. I sięgnij rękoma daleko do jednej strony, do jednego boku. Wróć do przodu i zmień drugą stronę. Bardzo dobrze. Teraz położymy się na plecach. Znowu będzie najpierw przyciągnięcie tylko kolana. I teraz robimy skręt w kręgosłupie. Jeśli ta pozycja jest za ciężka, zrób sobie z dwoma nogami zgiętymi. Tutaj chodzi o to, żeby łopatkę mocno doklejać do podłogi. Mocno się skręcać, kolano dąży do podłogi. Wróć. Zmiana, przyciągnij kolano. Zatrzymaj. Robimy skręt. Zrób wdech, wydech. Pamiętaj o długim wydechu. Wróć. I ostatnie ćwiczenie. Krzyżujemy nogi, przyciągamy stopy, doklejamy dół pleców. Znowu rozciągamy pośladek. Doklejamy dół pleców. Zmień. I tylko przyciągnij kolana do klatki. Odpocznij. Mam nadzieję, że teraz czujesz ulgę, że rozluźniły Ci się plecy. Dziękuję Ci bardzo za wspólne rozciąganie.